Słuchacie Związków na Luzie.
Na 91,6 FM.
Witamy Państwa serdecznie.
Witamy, to znowu my, Ania Paluszak.
I Jacek Rydlewski z Instytutu Psychologii we Wrocławiu.
Będziemy mówić jak zwykle o bardzo ciekawych sprawach, między innymi o związkach.
Dzisiaj ukryta trauma.
Ukryta trauma, tak.
Powiedz mi, Jacek, jak trauma może być ukryta? To znaczy mi się wydaje, że jeżeli człowiek przeżywa jakieś bardzo silne wydarzenie emocjonalne, to to jest coś wielkiego, ważnego. To jak to można zapomnieć, jak to jest takie silne?
No z jednej strony może tak być, bo traumy na ogół nie pamiętamy, dużych traum nie pamiętamy. Chcemy pokryć niepamięcią, żeby mieć spokój. Ale na ogół, wracając do rodziny, traumę lokujemy wokół takich trudnych sytuacji, tak? Trudna rodzina, przemoc, alkoholizm, jakieś wypadki, utrata rodziców, etc., etc. Myślę, że dobrze powiedzieć o ukrytej traumie, to znaczy takiej, która prawdopodobnie w wielu domach się dzieje, ale nikt sobie z tego nie zdaje sprawy. I wtedy pacjenci na przykład mówią coś takiego, że no u mnie było w domu wszystko w porządku, nie było żadnych trudnych sytuacji, chwil, ale ze mną coś jest nie tak, czy ja zwariowałem, o co chodzi? Nie można odnieść to do jakichś realnych, trudnych sytuacji.
I co ty wtedy im mówisz?
No wtedy mówię im, że trzeba poszukać czegoś ewentualnie ważnego, ale właśnie może to jest temat, okazja do wprowadzenia tego tematu, czy sytuacji, jakie dzieją się w rodzinie. A mam na myśli taką sytuację, kiedy w rodzinie pojawiło się dziecko, które sobie żyje i za niedługi okres czasu pojawia się następne dziecko, tak? Czyli jeśli człowiek jest mały, urodził się powiedzmy, no opiszmy całą sytuację mniej więcej w taki sposób.
No właśnie.
Rodzi się dziecko w rodzinie pierwsze na przykład, tak? No, na ogół jest to duże wydarzenie, wszyscy są zachwyceni, zalęknieni, jak to będzie wyglądało, jak ten mały człowieczek wygląda. Znajomi przychodzą, pytają się, jak je, czy śpi, ile waży, przynoszą prezenty. Ten mały człowieczek jest w centrum uwagi, tak? Czasami nawet nie można rodziców słuchać, którzy tak, bo opowiadają wiecznie, co to dziecko zrobiło, jakie jest, co mu się podoba, co nie, jak sobie radzą z kłopotami i tak dalej, tak?
Nie da się z nimi wytrzymać.
Czyli do pewnego momentu, nawet bardzo długo, to dziecko jest takim oczkiem w głowie rodziny, no ale życie sobie trwa.
No i rodzice decydują się na drugie dziecko i teraz sytuacja zaczyna być taka, że pewnego ponurego dnia, <laughs> mówię z punktu widzenia tego starszego dziecka, pojawia się jakaś obca istota w rodzinie, która to zmienia wszystko, co dotychczas się działo. Mianowicie już ta nowa istota, ten chłopczyk czy dziewczynka, nowa królewna czy nowy książę zaczyna wiązać uwagę wszystkich osób. To tam jest skierowana uwaga, tam się rodzice koncentrują, tam patrzą znowu, czy oddycha, czy nie oddycha, czy jest zdrowy, czy jest chory, jak mu się wiedzie i tak dalej, i tak dalej. Ten starszy, czy ta starsza jest w bardzo dziwnej sytuacji, ponieważ z niezrozumiałych względów coś się zmieniło i świat się zupełnie przestawił na inne tory, a mianowicie ja już przestałem być w centrum uwagi, tak?
Mhm.
Już na mnie nie patrzą tak jak dawniej. Jeśli to dziecko starsze ma powiedzmy rok, 2, 3, 5, no to jest to zadanie bardzo trudne, ponieważ nie ma jeszcze narzędzi umysłowych do tego, żeby zrozumieć tę sytuację, żeby sobie wytłumaczyć, co się stało i tak dalej. W związku z tym ląduje w takim przedziwnym świecie, w którym zasady nagle się zmieniły i od rodziców dostaje takie oto informacje: zaczekaj, nie teraz, nie kapryś, ustąp miejsca.
Widzisz, że trzymam dziecko na ręku.
Tak, widzisz, że trzymam dziecko na ręku. No i oczywiście to jest niezrozumiały szok wręcz dla dziecka, bo nie wiadomo, co się stało, komplementarnie do tej sytuacji. No, mówiąc w skrócie, zaczyna być bardziej kapryśne, przykre, trochę roszczeniowe, płaczliwe, czyli z punktu widzenia rodziców, tak, z punktu widzenia rodziców staje się takim trudniejszym dzieckiem, mniej otwiera serce, powoduje niecierpliwość, co właściwie całą sytuację jeszcze bardziej zaostrza, eskaluje i nakręca, tak?
Awanturuje się. Zaostrza. Nakręca.
Nikt tego specjalnie nie widzi, nikt tego nie dostrzega, tylko pewne trudne rzeczy dzieją się w umyśle, w sercu tego starszego dziecka. Ale tutaj spoglądamy na realizatora. Chyba czas na chwilę muzyki.
Tak.
Przejdziemy dalej.
Tak właśnie jest.
Czekajcie na nas.
Wracamy do Was. I Jacek.
Opowiadamy o takiej trudnej sytuacji starszego dziecka, tak?
Tak.
Im różnica czy okres między urodzeniem pierwszego dziecka a urodzeniem drugiego dziecka im krótsza, tym to starsze jest w trudniejszej sytuacji, ponieważ nie ma wykształconych, jak już mówiłem wcześniej, pewnych narzędzi językowych, umysłowych do tego, żeby całą sytuację zrozumieć, tak?
I też skomunikować jakoś.
Skomunikować, żeby ktoś to wyjaśnił, a zaczyna się w rodzinie taki proces, że to dziecko staje się bardziej kapryśne, jak mówiłem wcześniej, trudniejsze z punktu widzenia rodziców i tak dalej. Czyli właściwie przez tą reakcję tego dziecka, sytuacja się jeszcze lubi pogłębić. No, rodzice zwracają więcej uwagi na to, nie bądź taki, co się z tobą stało, diabeł w ciebie wstąpił, musisz być inny i tak dalej.
Nie bądź zazdrosny.
<clears throat> No i warto dodać, że cała sytuacja zmierza do takiej sytuacji wręcz bym powiedział tortury. To znaczy to starsze dziecko, nieświadomie odsunięte, niezrozumiane, nie może zrozumieć swojego wnętrza, swoich dziwnych reakcji, musi jednocześnie patrzeć na to drugie młodsze dziecko, które dokładnie dostaje to, czego ja zostałem pozbawiony, tak? Czyli tortura może polegać, jakbyśmy mieli sobie wyobrazić, na tym, że jesteśmy strasznie głodni, na granicy wycieńczenia, a ktoś nam przed oczami cały czas pokazuje pachnące jedzenie, którego nie możemy dostać. To oczywiście wzmaga silną reakcję, zło, nienawiść, złość, zawiść bardzo silną, zazdrość, zawiść i tak dalej, ale że te uczucia są bardzo źle widziane, tak?
Nienawiść.
Niemiłe, należą do takich wstydliwych uczuć. Zresztą dziecko za nie bywa, to starsze, karane, krytykowane za to i tak dalej, tak?
Karane.
Jesteś zawistny, zazdrosny, nie powinieneś kochać swoją siostrę czy swojego brata. Czyli zostaje to starsze z takim dziwnym wrażeniem rozszczepienia, tak? Wymaga się ode mnie miłości, spokoju, szacunku, a jak zaglądam do siebie, do środka, to jest to jakiś wulkan, który we mnie drzemie. Wstyd się przyznać przed sobą, przed innymi, że przeżywam takie oto trudne uczucia, które nie powinny do człowieka należeć, jak zazdrość, zawiść, złość. Mam ochotę coś naprawdę zrobić tej mojej młodszej, kochanej siostrzyczce. Koleżanka opowiadała mi, że jak była podobna sytuacja u niej w domu, to złapała starszą siostrę, kiedy znienacka weszła do pokoju, która poduszką dusiła tego młodszego brata, czyli złapała na tym, jak te mordercze wręcz instynkty u dziecka występują. I można powiedzieć całkiem niewinnie, całkowicie w harmonii do tego, co się dzieje na zewnątrz, mogą pojawić się bardzo przykre, silne, bardzo negatywne, źle widziane, mordercze uczucia. Mam kochać młodszą siostrę, ale jak sobie szczerze zadam pytanie, jak to naprawdę jest, jakbym miał do tego rozum, no to bym powiedział, no nienawidzę, chciałbym, żeby jej nie było, żeby uciekła, żeby przepadła i tak dalej.
A powiedz mi, bo niektóre matki mówią, u mnie dzieci nie są w ogóle zazdrosne o siebie. I w ogóle od samego początku tylko tak ładnie pomagały, podawały pieluszki, opiekowały się razem ze mną, tym młodszym braciszkiem czy siostrzyczką.
To trzeba uważać, bo to może być pozór, tak? Bo to dziecko starsze, czyli odstawione, właściwie może zacząć dokonywać takiej emigracji wewnętrznej. Zaczyna być outsiderem, tak? Tak jakby mówiło, wiem, że na was nie mogę liczyć, nie mogę patrzeć na to, co się tutaj dzieje w domu. Muszę żyć swoim wewnętrznym światem, jakoś sobie radzić ze sobą. I czasami powstaje takie pytanie, co można by zrobić, żeby tę sytuację zmienić, tak?
Załagodzić.
Załagodzić. I metodą dziesiątków albo więcej prób i błędów, no, można dojść do takiego przekonania, że muszę zrobić coś specjalnego, tak? Muszę być szczególnie,
Aha, bo mówisz ciągle o perspektywie tego dziecka.
tak, muszę być jakiś spokojny, albo muszę zachwycić czym rodziców, albo być pomocny, taki nadmiernie, poświęcać się, tak?
Albo być pomocnym.
Zasłużyć na tą dobrą uwagę.
Uwagę.
Niektóre dzieci później zaczynają się bardzo dobrze uczyć, tak? Albo rozwija się taki narcystyczny aspekt osobowości, że muszą być jakieś szczególne, żeby miały prawo do tego, żeby być zauważone i widziane, tak? Czyli takie starsze dziecko, które jest szczególnie dobre, szczególnie łagodne, poświęcające się, no może być tutaj już efekt tego, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli wynikać z takiego sposobu, w który sobie dało radę.
I zaraz do Was wrócimy. Zostańcie z nami, zróbcie sobie herbatkę. My zaraz wracamy. Wróciliśmy.
I wróciliśmy.
Mam nadzieję, że macie już herbatkę.
<laughs> Tak. Rozmawiamy trochę o trudnej sprawie i przykrej być może dla wielu osób, ale myślę, że
Rzadko pamiętanej.
warto jakoś sobie z tego zdać sprawę. Ja bym mocno powiedział, tak nawet, jeśli jesteś starszą siostrą lub starszym bratem, to w mniejszym lub większym stopniu ten problem ciebie dotyczy. Ponieważ bardzo trudno jest zapobiec tej sytuacji, nawet jak rodzice o tym wiedzą, to i tak to przekierowanie uwagi na te młodsze z rozpędu, z obiektywnej potrzeby, tak?
Musi nastąpić.
No jeszcze nie daj Boże, jak to młodsze dziecko urodzi się jako dziecko specjalnej troski, tak? O które trzeba mocniej, mocniej dbać, trzeba ją leczyć, trzeba gdzieś wozić do lekarza, pilnować i tak dalej, to sytuacja lubi się bardzo zdecydowanie pogłębiać. W związku z tym, jeśli jesteś w takiej sytuacji, no to można sobie powiedzieć coś takiego. Te wszystkie uczucia, które w środku przeżywam, na przykład zazdrości, czy zawiści, czy agresji, nie są niczym złym. Tak naprawdę są prostą reakcją na tą złożoną, przypadkową sytuację. Możesz być dla siebie łagodniejszy czy łagodniejsza. Można to zrozumieć. No i w pewnym stopniu może pomóc taka myśl, że w zasadzie to jest, zaczęło się od jakiegoś wielkiego nieporozumienia, w którym to starsze dziecko, jeśli starszym jesteś dzieckiem, nabierało takiego przekonania, że nie jest kochane albo nie może być kochane po prostu za to, jakim jest. Czyli musi wykonać specjalną pracę, aktywność i tak dalej. Tak?
Czyli właśnie w dorosłości, jak to się przejawia, jak wygląda życie takiej osoby, która właśnie jest tym starszym rodzeństwem?
No już zacząłem mówić, tak, że można mieć głębokie przekonanie, że żeby mieć prawo do życia, do uwagi, do miłości, muszę zrobić coś specjalnego, czyli trudno zaakceptować siebie takim, jakim jestem, tak? Jestem taki, a taki, mam prawo do tego, żeby być kochanym, kochaną, żeby być widzianym, widzianą. Muszę zrobić coś specjalnego, muszę się starać. Obserwacje pokazują, że taka postawa, jeśli chodzi o tworzenie związków, no bardzo utrudnia takie harmonijne tworzenie związku, ponieważ ta osoba, o której mówimy, jest już obciążona czy przeciążona, tak? Musi coś zrobić specjalnego, musi się starać, ma przekonanie, że tylko wtedy zasługuje na miłość, co oczywiście wprowadza dużo zgrzytów do związku, jak to bywa, samosprawdzająca się przepowiednia, tak? Im bardziej się staram, tym bardziej jest to sztuczne, nienaturalne. Druga osoba na to reaguje w dziwny sposób, czyli
I wtedy tej osobie się wydaje też, że nie starała się wystarczająco.
tak, a ta, która się stara, jest przemęczona, w końcu nie ma ochoty i tak dalej. A pod spodem jest takie mocne przekonanie, tak, że właściwie za nic to ja nie mogę być kochany, tak po prostu za to, kim jestem i jakim jestem. Muszę się wiecznie poprawić. Na dodatek te uczucia, które pojawiły się jeszcze jak byliśmy młodzi, mogą towarzyszyć do końca życia, czyli taka skłonność do reagowania zazdrością czy zawiścią wręcz. W sytuacji, kiedy patrzymy, jak drugiej osobie, która nie wkłada wiele wysiłków, wszystko dzieje się samo, a myśmy musimy płacić taki oto koszt i cenę za swoją egzystencję.
A przecież pamiętamy, że zawiść i zazdrość jest zła, więc nie jesteśmy z tego zbyt dumni.
Tak, tak. No, proszę sobie, drodzy studenci, wyobrazić, jakbyście komuś otwarcie i szczerze powiedzieli, jestem zazdrosny albo przeżywam dużo zazdrości w swoim życiu. To jest tak negatywnie oceniane uczucie w społeczeństwie, no, że aż można się na odrzucenie i tak dalej, ponieważ to uczucie jest nieładne, nie powinniśmy go mieć i tak dalej.
Narazić na odrzucenie.
No, przypominam, że na uczucia, wbrew temu, co się powszechnie sądzi, nie mamy bezpośredniego wpływu. To znaczy pojawia się pewien rodzaj pobudzenia w organizmie, w ciele, pewna energia, która nas opanowuje i nie możemy powiedzieć sobie przestań na przykład się złościć, czy przestań zazdrościć. Możemy najwyżej udawać, że jest inaczej. No ale może czas znowu na chwilkę przerwy i muzyki.
Krótką przerwę relaksującej
Słuchajcie nas dalej, będzie ciekawie.
w audycji Związki na Luzie. Wracamy do Was po krótkiej przerwie.
Wróciliśmy. Rozmawiamy o ukrytej traumie, czyli sytuacji starszego dziecka w rodzinie i jak to może wpływać później na życie i na tworzenie związków. Chcę tylko jeszcze zauważyć czy przypomnieć, że w tej sytuacji, dając sobie radę z rozpaczą, która gdzieś pod spodem jest, znacznie uspokaja taka decyzja podjęta metodą prób i błędów przez dziecko, czyli zaprzeczeniu swoim potrzebom związanym z przywiązaniem. To tak jakby powiedzieć, no trudno, nie to nie, nie doczekam się tego,
Nie potrzebuję.
nie potrzebuję. No, obędę się bez tego, dam sobie radę sam, sam jestem spokojniejszy, mogę wszystko przemyśleć, kontrolować, sprawdzać, ale już nie męczy mnie ta przerażająca tęsknota i cała reszta emocji i uczuć, które, przerażających zresztą, które za tym idą. No, w życiu dorosłym to jest jeden z przykładów zaprzeczenia uczuciom przywiązaniowym, ale w życiu dorosłym to może być dość poważny problem, tak? Bo właściwie będzie stwarzał takie, utrudniał tworzenie związku, a jak wiemy, związek w dużej mierze jest oparty o te i o potrzeby bycia, związania się z kimś.
O wymianę.
Czyli może to być tak, że potencjalny związek, dopóki jest daleko i jakby jeszcze się nie rozpoczął i jest pociągający, natomiast jeśli się ten związek zaczyna intensyfikować, to znaczy zaczynam czuć, że przywiązuję się do tej osoby, no to mogę z przerażeniem uciekać od takich sytuacji. Czyli taki pad, bardzo potrzebuję, jestem głodny jakiegoś związku.
Ale tak bardzo nie chcę poprosić o to, ani nawet otworzyć się chyba na to dostawanie.
Tak, że tak. I w związku z tym, no, wtedy, kiedy związek się zacieśnia, no, budzi takiego demona w środku, który mówi nie, zerwij to, odejdź, będziesz spokojny, będziesz spokojna, daj sobie z tym radę, tak?
Czy dlatego są osoby, którym lepiej idzie w związkach na odległość?
Tak, to właśnie dobrze powiedziałaś, że wydaje się, że takim optymalnym rozwiązaniem, powiedzmy, dwie osoby tworzą związek tego typu, a to jest taka dość duża odległość i taki proces, który by się nie dokończył. Czyli jeśli jestem daleko od bliskiej osoby, czy prawie bliskiej, no to właściwie nie grozi mi otworzenie, przywiązanie się do tej osoby i cała reszta. W związku z tym taki paradoks jest, że możemy być razem pod warunkiem, że nie zdarzy się między nami coś ważnego, czyli na odległość, tak? I obserwujemy niekiedy takie sytuacje parę, że jeśli osoby są rozłączone daleko, ktoś wyjechał na studia za granicę albo do pracy gdzieś do innego kraju,
Albo na przykład jeden z partnerów jest pracoholikiem albo pracoholiczką.
tak, to wtedy można jakoś tęsknić za tą osobą, można chcieć być blisko, ale natomiast jak się pojawiają blisko, to się coś zaczyna psuć, wstępuje demon w jednego i drugiego, dużo przykrych zdarzeń, słów, etc., po to, żeby się oddalić znowu, a jak jest to daleki związek, to jakoś idzie i całkiem przyjemnie wytrzymać, tak?
Całkiem przyjemnie.
I jest to dość poważny problem. Nie wiem, czy można go samodzielnie rozwiązać. No, może przez bardzo uważne przyglądanie się sobie, przez to, co powiedziałem już wcześniej, taką zgodę i tolerancję na te przykre, niezwykłe uczucia, które nie są z dziwnego świata, z kosmosu, tylko są moim udziałem. Mam na myśli tą zazdrość, zawiść i później jakby lęk przed byciem tak naprawdę blisko, która to bliskość może wywołać to przykre wspomnienie. No, być może takie pary mają taką szansę, żeby się zbliżać do siebie bardzo powoli i ostrożnie, tak? Żeby to, co im przeszkadza, mogło się
Powolutku, powolutku rozpuszczać.
rozpuszczać i oswajać, tak? To są takie tematy, które są bardzo często zdarzają się w psychoterapii właśnie. Taka obawa przed byciem blisko, czy lęk przed byciem blisko, no, który dość może mocno zrujnować życie, tak? Ale może
Ale czekaj, a co ty robisz z tymi ludźmi? Co się musi z nimi wydarzyć? No wiadomo, że nie zrobią tego sami, że być może potrzebna jest tu jakaś pomoc z zewnątrz, ale powiedz, jaki to proces jest, który ich czeka?
No, przy takiej osobie obiektywnej, nieoceniającej muszą sobie przypomnieć całą sytuację, czyli przypomnieć sobie te uczucia, jakoś przeżyć jeszcze raz to, co się działo i po raz pierwszy od wielu lat mają szansę zaryzykować otworzenie uczuć przywiązaniowych, które nie spowodują całego bałaganu, czyli frustracji tych uczuć, której to frustracji strasznie się te osoby boją. Jeśli już o tym wiem, to mam jakąś przestrzeń, tak? Mogę coś w tej sprawie robić. Na ogół o tym nie wiem. Ale może tutaj znowu posłuchamy muzyki. Czekajcie na nas.
Zaraz wracamy.
Zaraz wracam.
Wróciliśmy do Was,
Witamy jeszcze raz.
Jacek i Ania. Rozmawiamy o ukrytej traumie, czyli mamy na myśli tu konkretny przypadek takiego wydarzenia. Zazdrość o młodsze rodzeństwo i wszystkie emocje, całe to piekło, które tam rozgrywa się w tym małym człowieku, który ma jeszcze mniejszego człowieka obok siebie.
Tak. Tak, dlatego ukryte, że wszystko jest na zewnątrz spokojne, nie ma awantur, nie ma krzyków, nie ma kłótni. I ta trauma się, tak powiem, toczy dla tego dziecka, które wyautowało się, musi samo sobie radzić, jest spokojne, smutne.
Mhm.
Polecam obserwację rodzin przy piaskownicy. Jak widzi się rodzeństwo młodsze i starsze, jak się zachowuje młodsze dziecko, jak się zachowuje starsze. Często widać bardzo wyraźnie, że to starsze ma buzię w podkówkę, nie rozumie, boczy się, cały czas próbuje coś zrobić, żeby jakoś zyskać uwagę albo dać sobie radę z tą młodszą, niedobrą siostrą, która jest niedobra przez to, że jest.
Psoci cały czas.
Mówiliśmy też o tym, że te związki na odległość, tak?
Tak, że to się przenosi na przyszłość, na związki w przyszłości.
Tak. Albo na częstą zmianę partnerów, ponieważ szukamy kogoś, tak? Mamy ochotę na związek i wtedy, kiedy on się staje naprawdę bliski, naprawdę światełko w tunelu się zapala, że mogłoby coś z tego być, tutaj zaczyna się rodzić lęk, przerażenie, niezdolność do związania się bliższego, w związku z tym zerwanie bardzo często takiego związku. Po to, żeby właściwie wszystko się musiało powtórzyć jeszcze raz, tak?
Jeśli osoba jest daleka i jeszcze nie tak bardzo bliska, to możemy o niej marzyć, śnić, wyobrażać sobie, jak to będzie cudownie i wspaniale, ale kiedy zaczyna naprawdę być realnie blisko, znowu powoduje taką trudną reakcję odwrócenia się od tej potrzeby.
A powiedz, czy taka sytuacja, gdzie jeden z partnerów jakby, w ogóle, bo są tacy ludzie, którzy jakby szukają, zawsze znajdują, czyli myślę, że szukają osoby, które mają problemy. Czyli są tacy ludzie, których znam, zawsze sobie znajdują partnerki albo partnerów, którzy są jacyś jakoś zamotani wewnętrznie, wyjątkowo skomplikowani. Czy to też jakby odnosi się do tego tematu?
To może się odnosić. Mówiliśmy na poprzednich audycjach, jednej z poprzednich, dlaczego wybieramy łajdaków, tak?
Mhm.
Ale tak może być, ponieważ nie zadajemy sobie tego świadomie, ale to tak jakby zamienić na taką świadomą myśl. Jak mogę być bezpiecznie z drugą osobą? No jednym z takich przypadkowych lub nieprzypadkowych rozwiązań jest taka, że ja nie będę w takim równym związku, w którym zacznę tęsknić, ale będę się opiekować kimś, tak? Czyli mogę sobie dobrze się czuć paradoksalnie z osobą, która bez specjalnej troski, tak? Kimś, kto sprawia kłopoty, kto absorbuje moją uwagę.
Kimś, kto jest jeszcze bardziej potrzebujący niż ja.
Tak. I taki związek właściwie pielęgniarka i pacjent, albo pielęgniarz i pacjentka, albo psycholog i pacjentka, tak, terapeuta i pacjentka, no jakby stwarza taki pozór i wrażenie tego, że jakoś można wytrzymać w tym związku, tak?
Pacjent.
Jeśli ludzie się jakoś symetrycznie dopasują, to nawet taki związek może trwać długo, ale jak już widać, no nie będzie dawał takiej satysfakcji, radości, twórczości, szczęścia, jak inne rozwiązania.
A co z rodzeństwem? Czy rodzeństwo ma jakieś szanse? Czy można tak poprowadzić swoje dzieci, będąc rodzicem, lub tak zadbać o swoje relacje z bratem lub z siostrą, żeby ta relacja miała jakoś szansę, naprawdę?
No to cieszę się, że możemy o tym mówić, bo jakieś kroki można poczynić, tak? Jeśli jesteśmy rodzicami. No można zauważyć, dostrzegać te trudne emocje, które u tego dziecka starszego się muszą pojawić, być wyrozumiałym na złość, na przykrość, na zazdrość, Nie krytykować tego, tylko wiedzieć, że to jest harmonijna reakcja na to, co się w domu dzieje. Sami dla siebie też tak możemy zrobić, tak? Jeśli słyszymy tę audycję, no to też pewnego rodzaju opiekę nad sobą można wytworzyć, że nie jestem taki zły, że to nie jestem dziwny, nie jestem z kosmosu, to wszystko jest normalne, naturalne i że nie każdy związek bliski musi się skończyć tą traumą, którą chcieliśmy zapomnieć, jak byliśmy małymi, małymi dziećmi.
Na zakończenie powiem jeszcze, że moim dzieciom najbardziej pomagało i pomaga, kiedy na przykład mówię starszej córce: Jagusiu, naprawdę z Polą jest tak strasznie ciężko wytrzymać. Jak ty dajesz radę? Przecież to jest straszny potwór.
Świetnie.
Okropny. Cały czas coś chce, cały czas wrzeszczy. I ona wtedy jakoś tak się <laughs> potem uspokajała na jakiś czas.
Tak, no jest widziana i ma szansę na rozumienie siebie w tej sytuacji też. Chyba będziemy kończyli na dzisiaj. Rozmawiali z wami
Wróćcie do nas za tydzień.
Ania Paluszak z Instytutu Psychologii we Wrocławiu, w związkach
I Jacek Rydlewski w Związkach na Luzie. Piszcie do nas koniecznie na adres związki@radioluz
i tak dalej.
i tak dalej. I oczywiście dziękujemy Patrykowi Siewiera za wspaniałą, <laughs> wspaniałą audycję.
Dziękujemy.
Radio Luz poleca.